Dobrze, czas przypomnieć sobie lekcję mojego senseja. Zaraz poszatkuję tego rekina na malutkie kawałeczki za pomocą moich tasaków. O rany! Jedziemy z tym! O tak, jeszcze chwilka i zaraz sobie zjem. Super! Ale show trwa dalej. Teraz za pomocą tych łopatek podrzucę każdy kawałeczek w powietrze i złapię je buzią. A prosto do celu. Wow! Gdzie ona się tego nauczyła? O ja cię, brawo! Dziękuję, dziewczyny. Wiem, że jestem fajna.